Dzień dobry, jeśli ktoś już włączył szybciej, tak jak ja. Ze światłem lepiej. Chyba lepiej. Dzień dobry. Kto jest chwilkę wcześniej, tak jak ja? Cześć. Hej, hej, hej. Nie wiem, kto jest. <laughs> Dobrze, mamy dwunastą. To dajcie znać, kto już jest, bo nie widzę dzisiaj jakoś. I dzisiaj, słuchajcie, robimy pawie. O, Laura i Maja. Cześć, dziewczynki. Zawsze takie piękne prace robicie i tak pięknie tańczycie. Cześć Emilka, cześć Oliwcia. Dobra. Dzień dobry, ciociu. Dzień dobry, Oliwcia. <laughs> Dobra, cieszę się bardzo, że jesteście. Dobra. Słuchajcie, dzisiaj będziemy robić pawie kolorowe. No, więc ja już sobie wybrałam kolorki, bo ja bym chciała zrobić takiego pawia, jak, y, jak pawie mają takie prawdziwe kolory, czyli ten tren taki ogon zielony, to tylko panowie, samce mają, samiczki nie mają ogona, więc będziemy dzisiaj robić pana pawia <laughs> z ogonem. I takie prawdziwe pawie mają zielony ogon, a całe są, uwaga, niebieskie. Mhm. Tu mam żółty akurat na dzióbek, na nóżki, jeszcze zielony jeden na skrzydełko. I mazaczki, jakieś ozdoby, jak zawsze. To co, słuchajcie, chyba sobie powoli zaczniemy, co? Ktoś dojdzie do nas, to dojdzie. <laughs> Jeszcze tutaj mamy dwie po. Przygotujcie sobie teraz karteczkę. Wybierzcie sobie, jaki chcecie zrobić kolor ogona. Czy taki jak ja, zielony, taki jak pawie mają, czy swój. Podejrzewam, że Oliwcia wybierze swój. A Laura, Maja, jaki zrobicie taki jak ja? <laughs> Bo to każdy ma swoje upodobania.
Dobra, to słuchajcie, tylko teraz tak, do ogona naszego trenu, tak naprawdę się nazywa tren, wiecie, będzie potrzebna nam cała kartka. I z tej całej karteczki będziemy, uwaga, robić harmonijkę. Harmonijkę będziemy robić, na pewno wiecie jak. Zaginamy sobie brzeg kartki w jedną stronę, potem przekładamy kartkę i w drugą stronę. Prościzna, nie? I znowu robimy taki najzwyklejszy wachlarz, który będzie naszym ogonem. Trenem, przepraszam, trenem. Dobra. I dalej. A gdzie Franio i Zuzia, Zuzia dzisiaj? Dobra, i, i tak całą karteczkę. I mamy taką harmonijkę, którą, słuchajcie, jeżeli złożymy na pół, na koniec będziemy sklejać, jeszcze nie teraz, bo będziemy jeszcze rysować, i rozłożymy, to będziemy mieć gotowy pawi ogon. Ale słuchajcie, na pawim ogonie są pawie oczka? Pawie oczka, które teraz sobie namalujemy. Dlatego najpierw sobie złożyliśmy w harmonijkę, a dopiero teraz będziemy malować, żebyśmy wiedzieli, gdzie mamy złączenia, gdzie je namalować. Możemy sobie teraz karteczkę na chwilę rozłożyć, bo już wiemy, gdzie nasza, jak nasza harmonijka będzie szła. Słuchajcie, tylko teraz tak, o. Spójrzcie, malujemy sobie tu i tu, czyli jak rozłożymy, zaznaczcie sobie zgięcie w połowie i możemy tutaj w jedną stronę namalować i w drugą stronę. Ja zrobię najzwyklejsze czarne pawie oczka, czyli kół, pokażę Wam jeden, namaluję jeden i Wam pokażę dalej. I takie linie można, żeby było widać. O, spójrzcie, ja będę malować w ten sposób. Czy to widać? Widać. Pawie oczka po prostu i kilka takich kreseczek. Możecie oczywiście zrobić jakie chcecie. Możecie zrobić brokatowe. I teraz na każdej naszym zgięciu, na każdej harmonijce malujemy sobie pawie oczka.
Mogą być większe, mogą być mniejsze, mogą być w różnych kolorach. Jak Wam się podoba oczywiście. Jak zwykle. Coś dzisiaj na plastyce mało osób, co? Ale dobrze, się cieszę, że jesteście. No faktycznie, jak oczy wyglądają. Prawie oczka. Patrzcie, jaka niesprawiedliwość u zwierząt. Z reguły panowie, samce są ładniejsi, tak jak paw na przykład. Czy kaczki, kaczory też są ładniejsze, bardziej kolorowe. A u ludzi odwrotnie, panie, nie? Ładniejsze. <laughs> I dziewczynki. <laughs> Dobra, słuchajcie, to jest moja pierwsza strona. I jeszcze zrobię sobie z drugiej. Na, znaczy na tej samej, na tej samej stronie karteczki, tylko drugą część po złożeniu maluję dalej. Ja robię sobie tak po dwa. Możecie oczywiście też, ile macie ochotę. Ile tych oczek trzeba namalować tutaj dużo, co? Się wyćwiczycie teraz w malowaniu oczek. Tak, będzie pięknie. Dobrze, o tu mi jeszcze brakuje.
Jak tam wasze? Macie też już? Spójrzcie, mój ogon na razie wygląda tak. Na razie nie wygląda jak ogon. Wygląda jak zielona kartka z oczkami. <laughs> I słuchajcie, ją sobie na naszą harmonijkę z powrotem możemy złożyć już, bo to będzie docelowo złożone. I na razie ją sobie zostawimy. I teraz sobie narysujemy na takim kolorze, jaki chcemy, żeby był nasz cały paw. O, jest Franio i Zuzia. Zuzia. Małe opóźnienie, ale to nic. Słuchajcie, najpierw robimy pawi ogon, robimy harmonijkę z kartki i malujemy na harmonijce oka, pawie oka. Dobra? I my już przechodzimy do, do naszego pawia. Ogon mamy, to teraz paw. Pawia sobie namaluję, ja zrobię niebieskiego, tak jak Wam mówiłam, że pawie są niebieskie. Namaluję zaraz Wam kształt mazakiem, żebyście zobaczyli, tak mniej więcej jak łab, łabądek. Główkę tak zrobię. O, mniej więcej w ten sposób. Widzicie to? Namalowałam mazakiem, żebyście widzieli, nie? I wytniemy. Widzę, widzę. O, dobra. Frania i Zuzia nadganiają, czy później będziecie robić? Jak to ładnie tak. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Tu możecie sobie dół taki bardziej płaski zrobić, żeby później nam to ładnie stało. Ja sobie jeszcze raz wytnę, bo u mnie widać za bardzo ten czarny mazak, nie? Także spokojnie sobie wycinajcie. Ja sobie teraz ołówkiem.
Żeby nie było widać. O, dobra. To mamy i słuchajcie. Pawie mają jeszcze na głowie takie piórka, jak to powiedzieć? Taki pióropusz delikatny, prawda? I wytniemy go w ten sposób, że wytniemy sobie trzy takie paseczki małe, jak z, jak biedroneczka. Już Wam pokazuję. Znaczy trzy, może być więcej oczywiście. O, proszę bardzo, takie. Będziemy je sobie tutaj trzy obok siebie przymocujemy. Zrobię jeden większy, może dwa mniejsze, żeby były tak bardziej pod kątem u mnie. Czyli mamy taką trochę trudniejszą pracę, muszę powiedzieć. Ale to są same zdolniachy, więc... O, spójrzcie. Coś takiego. I sobie teraz jeszcze te kuleczki zamaluję, same kuleczki na czarno. Tą górę. Z jednej, z drugiej strony. Najpierw sobie przykleimy wszystkie elementy do pawia, bo będzie nam wygodniej później przymocować go do naszego trenu, naszego ogona z piór. Dobra, tak mamy to. To teraz możemy sobie jeszcze z jednej i z drugiej strony namalować oczko naszemu pawiowi. Dobra. Oczko mam. Przykleimy sobie teraz nasze, naszą koronę, można powiedzieć. <laughs> Już Wam pokazuję. Zrobię takie trzy obok siebie.
O, mniej więcej coś takiego. Śmiesznie wyszło. <laughs> Jeszcze dzióbek. Prawda? Jeszcze przecież musi mieć dzióbek nasz paw. Dzióbek. Dzióbek. Żółty zrobimy dzióbek. O, taki mniej więcej trójkącik malutki, żeby nam tutaj wystawał. Dobrze. Ale ładny ten paw. I wytniemy mu jeszcze, słuchajcie, skrzydełka z dwóch stron. Skrzydełko, już Wam pokazuję. Też możecie złożyć karteczkę na pół, to już będziecie mieć od razu dwa. Cześć Ania. O, skrzydełka, słuchajcie. A czemu ja miałam jeszcze zielony tutaj? Nie wiem. Mniej więcej takie skrzydełka, które, słuchajcie, sobie zamontujemy po jednej i po drugiej stronie. Ale na tych skrzydełkach jeszcze sobie namalujemy takie, mm, już Wam mówię, jakby to powiedzieć, tak żeby było widać, że to są skrzydełka, żeby takie linie, zobaczcie, które będą wyglądać troszeczkę jak pióreczka. Taka po prostu falka. Czy nie musicie oczywiście malować, ale jak macie ochotę. I na jednym skrzydełku. I na drugim. No, paw to piękna praca będzie. Cieszę się, że ją robicie. I teraz nasze skrzydełka przykleimy sobie z jednej strony. O, i z drugiej strony, ok? Najpierw sobie posmarujmy jedno klejem. Przyklejmy do naszego pawia. I jak mamy przyklejone, odwracamy pawia na drugą stronę. Smarujemy i przykładamy w to samo miejsce po drugiej stronie drugie skrzydło. Jak to było, tak to było.
Ciekawe, jak wam idzie. O! Na razie mój paw wygląda, słuchajcie, tak. Zaraz zobaczymy. Czy, róbcie sobie spokojnie, chcę zobaczyć tylko, czy to się już wszystko, wszystko mamy. O, skrzydełko co tam jest. Tak, dobra, będzie ok. Słuchajcie, jeszcze jak macie brokaty i ozdoby, standardowo możecie pawia czymś ozdobić. Pawie też tak lekko połyskują, prawda? Ja tak myślę, że ładnie by było te oczka, nie? Mieć posypane brokatem. Także jak macie ochotę, możecie sobie posypać. A ja sobie... Muszę zębami. <laughs> A ja sobie troszeczkę udekoruję mm, tu przy skrzydełku, o. Zielony. O, ja sobie taką zrobiłam brokatową kropkę, a co? I z drugiej strony też sobie zrobię. Dobra. I patrzcie, teraz będziemy sobie naszego y, łabądka mocować do naszych skrzydeł. Do skrzydeł, do ogona. Naszą harmonijkę, tak jak wcześniej składaliśmy sobie na pół, będziemy sobie tutaj sklejać, ale zanim to skleimy, w środek musimy włożyć naszego pawia. Skrzydełka mi trochę za ogon wchodzą, ale to nic. Ale to nic. Ale piękny jest ten paw. Dlatego też posmarujemy sobie tutaj i tutaj pawia, żeby go wkleić. Trochę rozkleję moje skrzydło.
A sobie trochę rozkleję, żeby... Dobra. I żeby skleić jeszcze górę, to musimy posmarować środek naszego wachlarza. O, jeszcze tutaj najlepiej całe przejechać klejem. Całe po środeczku. I montujemy i sklejamy. Najtrudniejsza rzecz to skleić ładnie. Ale się udało. O, <laughs> o odkleiło się. Mocniej mój słab. Ojej, ja zrobiłam drugą stroną, przecież oczka to muszą być z przodu. <laughs> Odwrotnie. Tak. W tą stronę, Boże. Dobra, mamy. <laughs> Piękny wyszedł. Piękny, piękny. Spójrzcie. To jeszcze mu wyrównam troszeczkę. O, mój nie chce stać. Spójrzcie, tak wygląda mój paw. To widać, jak ja to robiłam? Widać chyba. Piękny jest moim zdaniem. Ma piękne kolory. Tylko jeszcze go trochę tu przekrzywię, żeby się trzymał. Jeszcze tak, o. Rozkleję, bo to ja, ja cały czas pod kątem wklejam i źle, a to powinno być prosto, o. Chciałam, żeby było ładnie, ja. <laughs> Dobra. I gotowy. Stoi? Stoi paw. I słuchajcie, jakbyście sobie te pawie oczka właśnie jeszcze pokolorowali na jakieś kolorki wcześniej, albo obsypali jeszcze brokatem, to już w ogóle będzie piękne. Ja sobie zrobiłam tylko tak po boku troszeczkę brokatem. Spójrzcie. Mój paw. Ciekawe jak wasze. Idę pokazać bliżej. <laughs> Tak wygląda, wygląda, tak? O, może bokiem. Tak wygląda mój paw. O, tu widać ołówek, a tu nie widać ołówka. <laughs> Dobra, słuchajcie. To co? Dziękuję za dzisiaj. Jak się Wam paw podoba? Moim zdaniem jest bardzo efektowny. Bardzo efektowny. To co? Żegnamy się z pawiem. Pa, pa! Machamy. Pa, pa! <laughs> I do zobaczenia jutro na tańcach na zumbie. Pa!